O, dzień dobry, Łasieńko, jak się czujesz? Dzień dobry, a dobrze, tylko nogi trochę bolą. Jakbyś się w sklepie olatała tak jak ja, to byś dopiero zobaczyła, jak nogi potrafią boleć. Ja to w ciąży, jak byłam z moją Angeliką, to żem jeszcze na pielgrzymkę normalnie poszła. Oto jest ta młodsza Kołodziejczykowa? I ona już w ciąży, ile ona ma lat? Z 19. I już w ciąży, patrz. Żelki poproszę i masło. Mówię ci, kochanie, ty nie jedz takich rzeczy w ciąży, bo ci się dziecko ze sklerozą urodzi. A tam zabobony, proszę panią. Jak Wójcikowa ta starsza w ciąży była i kapustę żarła, to teraz jej ten mały cały czas biegunka, biegunka. Dokładnie, proszę panią, a jak się żre pomidory, to bachor ciągle chory. A co to będzie, chłopiec czy dziewczynka? Chłopczyk, Tomasz. Dałaś na dyskotece, Tomasz. <laughs> Pięknie, ale jakiś taki niepodobny do twojego Sebastiana. Ale on jest jeszcze w brzuchu. No twój Sebastian to ma taki bardziej wypięty, taki bebzon, taki od piwa. No ale wie pani co, to już jest bezczelne. <laughs> Toż to tylko żarty. Nie złość się, Asieńko, bo jeszcze mi tu w sklepie urodzisz. <laughs> A samo co się pampersy skończyły. <laughs> Do widzenia.